Hejo, witajcie, ja jestem Margos Namikaze i dzisiaj mam dla was odcinek z gry i tutaj chciałbym przeprosić, bo <sighs> nie wiem, co się stało, nie wiem dlaczego, ale mój OBS nie wyłapywał mi po prostu dźwięku z mojego mikrofonu, więc to, co zobaczycie, to raczej zobaczycie, jak będą moi znajomi tam gadać między sobą w tej grze, a mnie tam w ogóle nie będzie słychać, ale pomyślałem, że to nawet wyszło zabawnie, więc po prostu postanowiłem, że jednak tego nie wyrzucę i wrzucę to na kanał po prostu, bo nie czułem innego wyjścia z tego, a nie chciało mi się tego kasować, bo to nawet wyszło zabawnie. I no, chciałem was właśnie zaprosić do gierki, więc dobra. Jeśli chcecie więcej tego typu odcinków z moją drogą ekipą, tym razem z głosem, bo będą dwa odcinki bez głosu, tak uprzedzam. Także, no, jeśli chcecie więcej odcinków z tej gry i tym razem z moim <laughs> głosem przy okazji, dajcie znać w komentarzu. Trzymajcie się, S. Nara.
Jestem blokiem, z nami to debil.
No właśnie.
Oj tam.
Ej, nie, ja chcę.
Ja jest.
Za każdym razem będę losował teamy, bo to będzie śmieszniejsze.
Chce ktoś, czy ja mam?
Dobra, Rio, chcesz się bawić? Rio, dawaj Rio, pobaw się w szefa wywiadu.
Dobra, spróbujemy.
Wszyscy gotowi?
Ale ja też jestem debil.
Nie słyszę.
Będzie.
Agencie Trawnik, proszę. Agencie Trawnik, proszę powiedzieć, jakie mamy koordynaty.
Piramida, magazyn, skok, paragraf,
Ty jesteś agentem, ja jestem szefem.
Ale i tak.
Ariel, krew, magia, katedra, fala, wózek, blask, spadek, pamięć, podmiot, wieloryb, hotel, Afryka, stoisko, kucharz.
Zobaczmy.
Ja myślałem, że będzie... Ja myślałem, że lew górski będzie oczywisty.
Jesteś debilem! Nie istnieje takie zwierzę!
Jest!
Ja jestem
Puma! Na pumę się mówi lew górski!
Ja interesuję się bardziej biologią niż myślisz! Wbrew pozorom.
Ja też nie wiedziałam.
Dobra, nie no. Nie, to ja <laughs> przeceniłem waszą inteligencję.
Ej. Ej, mogę coś się chcę się zapytać, czy można dać na przykład dwa słowa?
Dobra, okazuje się, że ktoś jest debilem.
W tym, że...
Można.
Tak, jedno, my ustalamy, że jedno albo dwa słowa.
Okej, okej.
To ile ustalamy?
Jako,
Ja na początku dałem dwa słowa.
Dobra, jak z nami będzie szefem wywiadu, to ja automatycznie robię Alt F4, jak jestem z nim w teamie.
tylko żeby te słowa Tylko pytanie, jeśli, tylko powiem tak, tylko mają być jakieś powiązane ze sobą słowa, nie walniesz dwa losowe, nie mające ze sobą związku.
Wiem. To teraz patrzę, czy nie ma czegoś takiego u nich.
Albo czy to nie jest czarny?
Wysoka puma.
Tak.
Wysoki. Wiadomo, ten wysoki leszcz, wysoki magazyn.
Dobra, daję to.
<laughs>
I teraz tak dajesz woda, a tam
A tam Afryka.
Jasne, że jak weźmiesz wodę, to będzie paragraf.
<laughs>
Dokładnie tak.
wieloryb.
O Jezu, ja nie wiem, czy takie trudne wam dawać, czy wy zrozumiecie.
Dobra.
Nie, to będzie tygrys, bo każdy wie, że najpotężniejszym
No, woda mi się kojarzy akurat.
Ej.
stworzeniem jest woda tygrys.
Dobra, moja drużyna, wybierać łatwiejsze czy trudniejsze, ale z większą ilością słów.
Dawaj, uwierz w nas,
Na jakim
Nie,
dawaj.
poziomie jest trudniejszy?
tutaj trzeba puścić Różową Panterę.
O! Dobra.
No nie wiem.
To może być krew.
Czemu?
Bo krew jest słona.
No.
Zesram się. Krew jest metaliczna.
Dobra. <laughs> Słony wodospad, okej?
Okres. <laughs>
To wieloryb, krew, stoisko, kucharz, spadek, pamięć, spadek.
Dusska niekoniecznie.
No, wodospad to zgaduję, że może być spadek. Mówię, że wodo, wiesz, spada.
Bo jest waterfall.
No właśnie.
No.
Ale że fala?
Mhm.
To jest na wodospadach nie ma fal.
To bo... Nie, to znaczy to z wodą mi się skojarzyło.
Ciśnienie.
No.
A, to znaczy wszystko to z wodą, dobra. Nie, coś słonego, co jest słone?
No krew.
Krew jest metaliczna.
Wróżka.
Ja jestem
Kurde, trochę źle zrobiłem.
Jadłeś?
Mogłem trochę zmienić.
salty, jak nie widzę.
Mogłem trochę inaczej to zrobić.
Uwaga, mięso z wieloryba jest słone.
Kazami, ja jestem salty, jak jesteś szefem wywiadu, jestem z tobą w teamie.
Jezu, ale weź się wpierdol.
Jak ja widzę słony, to mi się z pierdolonym kucharzem kojarzy, ale to nie będzie.
Albo to zaznaczamy spadek?
Dobra, no to nie, może, ale w sumie? No to wodospad, coś z wodą. No, spadek na pewno, tego jestem pewien.
No to na moją odpowiedzialność siedzimy.
Dobra, mamy pierwsze. Taca, taca nie, piramida nie, magazyn nie, leszcz nie.
Myślę, że jak to jest słony wodospad, to bardziej wieloryb i skok.
Skok, nie wiem,
Czemu Ikar jest taki kurwa głupot?
No skok z wodospadu.
Mm.
nie wiem, skok z wodospadu, nie mogę, ale to jest takie mało prawdopodobne, dobra, paragraf nie, wróżka nie, płot nie, mysz nie, ostrze nie, Ariel, <laughs> katedra, no, fala, wózek, blask, pamięć, podmiot liryczny, wieloryb.
Piotr.
Ej, ja nie mam żadnego innego pomysłu oprócz tego.
No co, wieloryba lecimy?
Nie wiem, skok. Nie wiem, nie wiem.
Czy skok?
A czekaj, a dobra, nieważne. Myślałem, że coś powiem.
Ale co jest słone? Co z tych rzeczy jest słone?
Krew.
No słone!
Krew. No krew jest słona.
Karmelki! Karmelki! Karmelki. Krew ma metaliczny posmak.
Ja bo ostatnio w jakimś anime widziałem, że ze względu na to, że krew jest słona, no to jak się pijesz słoną wodę, to tylko się będzie pić czy coś na deseń. W każdym razie.
Wiesz, że Persowie chociażby kiedyś wykorzystywali krew końską, żeby się napoić na dłuższe podróże.
Aj tam, aj tam. Dobra, to lecimy skok czy wieloryba?
Ciekawostka.
Czy oba?
Nie wiem. Ja się boję się ten skok, ale chyba dam.
Dobra, to klikasz też ja.
To jest takie myślenie głupie. A, dobra.
No nie.
Haj.
Lemao?
Widzicie, położyliście?
Dobra.
No to jeszcze dwa zostały.
Rio, jednak się tego nie spodziewałem, ale tak...
Ej, czy mogą być.
Ale to ja trochę też zrąbałem, bo mogłem o wiele prościej to dać.
Ej, czy mogą być to dwa. Czy mogą być to dwa słowa?
Więc no.
Czy to mogą być dwa słowa po przecinku?
Nie.
Kurde.
Muszą być jakieś ze sobą powiązane.
Nie wiem, czy dobrze to na.
Czyli to rzeczywiście chodziło o krew.
Może, nie wiem.
Dobra, klepnę dwa słowa.
Mi się
Mam nawet.
Problem.
wydaje, że wieloryb, w sensie...
Mam. Dobra.
Ale czemu wieloryb jest słony i co ma do wodospadu?
O nie, wielodrip. Po prostu sobie wyobraziłem takiego wieloryba po prostu w takim dripie jak z krem.
To zależy, jak sobie chcesz
O Jezu.
<laughs> Nie.
kojarzyć.
Jeśli to już Rio myśli na kolejnym tym.
Boski wieloryb.
Ja nie wiem właśnie, jak kto myśli, tak? Więc to jest...
Nie wiem, ja się nie wiem, jak Rio myśli.
Mm.
Ja myślę, że ja bym...
Mi się wydaje, że myśli nawiązaniami.
Mm.
No bajka fantasy, no dobra, no to...
No.
I Afryka.
No. Nie. <laughs>
<laughs>
Popatrz.
To na pewno będzie leszcz, mówię wam.
Ale...
<laughs> Zgadzam się.
Mm.
Wiadomo, piramida, wiesz.
No ja bym stawała Ariel wróżka magia.
Co wy na to?
Ale mysz, o co wam chodzi? Przecież mysz w kopciuszku, hello.
Dobra, ja stawiam na wróżkę.
To było fantasy.
Gotowi?
No.
Krew jest bardzo bajkowa.
Co było fantasy? Płot!
Masz to.
Nie zapomnieliście o magicznym płocie?
Ja też stawiam.
No dawaj. Dawaj Ariel.
Czy Ariel?
Ale magiczny płot, zapomnieliście?
Magiczny leszcz! Czemu nie wierzycie w magicznego leszcza?
O już to kucharza.
Albo... No mówię wam ostrze! Ja wam mówię, to jest ostrze.
Mówię wam. Najbardziej bajkowe z tego wszystkiego to jest krew.
Ja mówię, to jest Ariel na bank.
Jesteś głupi.
Bo syrenka Arielka.
Dobra, to Dusska, naciskaj. Dusska, O!
To...
Okay.
A,
Dobra, kończ zgadywanie.
Masz coś, Ryu?
Masz coś twarzą?
Chyba coś mam, ale...
Szukam na to słowa.
Idź tak łatwo jak Ikari.
Margos myślenie wpadki.
Myślenie twojej matki.
O Jezu, teraz idzie ciężko trochę.
A nie, jak wpadka to twoja siostra.
Ja w sumie czy masz... Jakby ja patrzę, czy masz...
O nie.
No nie.
Taka prawda, że wszyscy jesteśmy wpadką.
U mnie rodzice to powiedzieli dla beki. Tak prosto w twarz.
Mi nawet dla beki tego nie powiedzieli.
O.
Też nie wiem, czy to
I dziwnego.
Jaj.
zgadniecie.
A czekaj, ale te słowa muszą być powiązane z tym, co ja mam tutaj przed sobą z tymi kartami, czy ogółem?
O.
No, żeby zgadli.
Nie. Masz dać... Nie wiem, nie muszą być powiązane z... Masz dać takie hasło, żeby to zgadli.
Okej, dam jeszcze dwa hasła i mam nadzieję, że zgadniecie.
Nie, specjalnie nacisnę co innego.
Kurwo!
<laughs> Lmao. Dobra, Ikari Ami. Pamiętajcie, że jeszcze mamy z poprzedniej gry Słony Wodospad. Dwa hasła ze Słonego Wodospadu.
Mhm. Ulotka turystyczna. Co to będzie?
<laughs> Krew.
Afryka. Afryka.
Nie wiem, jak to nazwać.
Krew.
Czekaj, po kolei, po kolei.
Ikari.
Co?
Ale nie, turystyczna, czyli może być, nie wiem, piramida na przykład. Nie wiem,
Czekaj, ulotka.
Hasło.
Bo mamy w nawiasie mamy ulotkę.
Mi się zajebiście odwiedza płoty.
czekaj, dobra, może być piramida, bo to jest, wiesz, że
Ja się boję iść z moim myśleniem, ale...
<gasps> Podmiot! Ulotka jest w nawiasie, to jest podmiot.
nie wiem, dobra, ja też nie wiem, katedra, ja bym też tego dał katedrę.
Skąd ty katedrę tutaj do tego podpiąłeś?
No ze zwiedzanie turystyczne, tak samo jak piramida.
Lol. Lol.
Dobra, będzie Afryka czy piramida? Znaczy, piramidy są w
Ma...
Magazyn.
Afryce w sumie, więc... <laughs>
To ulotka turystyczna po...
A.
Czekaj, ale... Czekaj, zostaj do
Mi się
Magazyn może
tego, czy on
magazyn
być.
podjął...
kojarzy. Mi się magazyn właśnie kojarzy, ale...
Jak magazyn? Co? Jak turystyczny co?
Ulotka magazyn.
No bo ulotka na przykład może być w magazynie. A magazyn może być turystyczny.
Myślenie wpadki.
To jest myślenie wpadki! Nie! Nie wiem,
Pradawny magazyn.
ja bym strzelał w pewniaki, jak na przykład piramida i Afryka.
No.
No to...
To strzelaj.
Dobra. <laughs> Piramida mamy, dobra, jest. Co mamy pierwsze?
Co Afryka?
Jeszcze tamte macie przecież, zapominacie chyba się.
Jeszcze mamy z tamtego.
Spokojnie.
Tak, pamiętam jeszcze, że jeszcze wieloryb i krew.
Spokojnie. Wiemy, wiemy.
Tylko teraz ty podpiąłeś 4, pamiętając tamtych, czy 4 do tylko do tego?
4 do jeszcze tamtych. Że dwie
Dobra,
No to jeszcze.
Dobra,
tamte i dwie te.
czyli z tamtych zostały, i skoro z tamtych zostały dwa, no
strzelamy, że to...
No to będzie...
to do ulotka turystyczna mamy dwa.
No. Czyli to będzie pewnie.
To, ale jeszcze, nie,
Mi się wydaje, że ta katedra może być i właśnie ta Afryka, no.
Dobra, ale robimy tego wieloryba pod tym powodem wodospad?
ale
No bo patrz, bo wieloryb żyje w słonej wodzie, co nie?
pomyślmy, co jeszcze może być we słony wodospad.
Wiadomo, że magazyn.
I ma wodospad z tego, z pleców wyskakuje, więc...
No.
<laughs> Z wodospad w
Jak jesteś tego <laughs>
Wodospad tu! To jego nozdrza!
To bardziej gejzer, ale szczegół.
To jego nozdrza! Kurwa!
Ale dobra, czy wy możecie...
Cicho, jedyne co wiem o wielorybach, to że mają fiszbiny.
Dobra, czyli mamy jeszcze trzy hasła do
Ja
Ja tylko wiem, że
żeby...
jedyne co wiem o wielorybach, że mają pątle.
są...
Ja bym wzięła katedrę, Afryka i koniec.
Ja tylko wiem, że są duże.
Ja wiem dużo o wielorybach.
Ewentualnie podmiot.
Ja tylko wiem, że są duże.
Dobra, to bierzemy tego wieloryba? Czy Afrykę?
Pojebało cię?
Ale coś musi być z tą ulotką, ja to musi być z tą ulotką, ja bym z tą ulotką.
No ja myślę, że ta
Nie!
Powiedz.
katedra, no.
No bo jest specjalnie w nawiasie, więc jakby...
Aha. No to podmiot.
Po co byłaby w nawiasie, skoro miałbyś chodzić tylko o...
Skoro podmiot, to zaznacz.
To lecimy z tym podmiotem?
Ulat wie, że jesteśmy debilami, dał najprostsze.
Jak w to wierzysz, to zaznacz. Jak w to wierzysz, to zaznacz.
Dobra. Kurde.
Thank you very much!
<laughs>
<laughs>
Ułatwiliśmy robotę.
Arigato.
No to będziecie 6 zgadywać.
Overthinking.
Wiesz, czy to teoretycznie podmiot też by mógł być?
Mógłby być, tak.
Właśnie dlatego kliknąłem chyba.
No, mógłby.
Ale nie o to mi chodziło w tym haśle.
Ale co ma przeszkoda szkodnik do siebie?
Szkodnik!
Znaczy...
Leszcz!
Leszcz to nie jest szkodnik.
To nie jest szkodnik.
To jest walona ryba.
Ulat, ale Ulat, przeszkoda szkodnik, co to ma do siebie? Tak.
No nie wiem, no bo ja nie wiem, jak te słowa
Każda ryba to szkodnik.
To jest wieloryb,
mają się
No,
moje.
porozumiewać.
walnąłeś dwa wyrazy. Takie nie mające do siebie nic.
To pytam się, czy te wyrazy muszą mieć do siebie coś, to nie.
Muszą mieć coś do siebie.
No to kurwa, Margos, powiedz wyraźnie nie.
Przeszkodą może być płot podczas skakania na przykład.
No to tak ujęłeś to pytanie. Dobra.
Dobra, już.
Dobra, nasza wina.
Kucharz jest przeszkodą.
My... <laughs> Wszystko.
Okej.
Dobra, i zostało...
Afryka również może być przeszkodą.
Daję się na chwilę, potrafiamy. Nie, szkoda.
No
Dobra, strzelamy! Strzelamy!
Dobra, czyli bierzemy tak, bierzemy falę, bierzemy wieloryba, bierzemy katedrę.
Dobra, my nie zgadniemy 7, my nie zgadniemy 7?
<laughs>
Kazami, a nie strzelajcie, proszę, nie strzelajcie.
No, bierzemy no, ale ja wam mówię.
Uspokójcie się, uspokójcie.
A ty wiecie, że jak Ulat
Fala, wieloryb, katedra i Afryka jest idealnie.
wiecie, że Ulatom wystarczy, że powie jedno i już wygraliśmy, więc...
No wiem, dlatego mówię, my nie zgadniemy 7, my nie zgadniemy.
Daję się, ja
<laughs>
Lejo, dałeś nam jedno hasło, które łączy wszystko 7.
Dawajcie, my play of the game, <laughs> 7 naraz.
Nie na tutaj pamiętam, jeszcze w poprzednim, więc daj nam 4, 3, 3.
PUBG robimy.
Sprzedawca ryb. No to nie wiem, może być... Dobra, kucharz. Stoisko z rybami.
Leszcz jest rybą!
No to
Leszcz jest rybą!
Wiesz co?
Tak, leszcz to ryba.
No tak, lecz to ryba.
Dobra, no to stoisko z rybami, bo sprzedawca. Leszcz!
Oni to robią, oni to robią, patrzcie na to.
Oni tego nie zrobią, oni tego nie zrobią!
Leszcz, który jest rybą. Dobra, patrząc na dalsze hasło, patrząc na dalsze hasło.
Ja myślę, że może być ta że może być ta katedra, że może być ta Afryka i może być ta fala.
Lecimy Afrykę?
Zostały nam cztery.
Suck my cock!
Kurde!
Dziecko!
A, shit!
No cóż,
Ale prawie się udało.
Ja w dwóch źle zrobiłem.
Już chciałem powiedzieć, że Afryka to nie jest dobry pomysł. Lepiej właśnie na początku tą katedrę i falę i przemyśleć, ale
To mów szybciej.
Nie zjebcie tego.
nie zdążyłem.
Mów tak, żeby nadążyć za moimi myślami.
Dobra. To jest,
To oczywiste.
kurde. Katedra fala. Paragraf?
No.
O to
Paragraf akurat nie dawałem, ale chodziło. Ej,
Mówiliśmy ci magazyn.
Z tą ulotką, że będzie magazyn.
Mówiliśmy ci magazyn.
Było
Mogę powiedzieć?